Równo 111 dni trwała przerwa w rozgrywkach jednej z najlepszych lig na świecie, czyli czwartej Ligi Podkarpackiej. W tym czasie toczyła się rywalizacja o zbudowanie najlepszego składu na drugą część sezonu. Za nami już pierwsza kolejka rundy wiosennej, a my spieszymy z naszym magazynem goli CzwartoLiGolazo. 18. kolejka już na papierze zapewniała sporo emocji. Rozgrzewający kibiców pojedynek Karpat Krosno z Ekobalem Sanok, starcie dwóch ekip z czołówki Kosmos Nowotaniec z Iglopolem Dębica, czy też pojedynki arcyważne, jeśli chodzi o sprawę utrzymania się, jak choćby w Sieniawie, Pilźnie czy Głogowie. Oglądajcie, bo było ciekawie. Pierwszy gwizdek w 2025 roku w czwartej Lidze Podkarpackiej zabrzmiał na boisku lidera tabeli, czyli Sokoła Kolbuszowa Dolna, który podejmował groźny Sokół Nisko. Pierwszy gol w tej rundzie również padł na stadionie nad Nilem. W 15 minucie w polu karnym gości faulowany był Patryk Zieliński, a jedenastkę na gola pewnym strzałem w lewy róg zamienił Kacper Drelich. Jeden gol do przerwy, a co potem? 3 minuty po zmianie stron gospodarze skontrowali przeciwnika lewą stroną, a po zespołowej akcji w doskonałej sytuacji znalazł się Patryk Zieliński, który strzałem z kilku metrów podwyższył na 2-0. W 64 minucie miejscowi prowadzili już 3-0. Piłkę w pole karne ekipy z Niska wprowadził Patryk Szczurek, Michał Mazurek zakręcił rywalami, po czym idealnie zagrał na głowę Łukasza Siedlika, który podwyższył wynik. Byłby to dla gospodarzy mecz idealny, ale w końcówce najpierw poważnej kontuzji nabawił się Kacper Misiak, a następnie po akcji lewą stroną Wiktora Bolka honorowego gola dla Niżan zdobył Filip Mucha. Sokół Kolbuszowa Dolna, Sokół Nisko 3-1. Do ciekawego starcia doszło w Nowotańcu, gdzie mierzyły się drużyny z miejsc 3 i 4 w tabeli, czyli Kosmos Nowotaniec i Iglopol Dębica. Faworytem byli gospodarze, ale w 20 minucie miejscowi zbyt dużo miejsca zostawili Igorowi Tarale, który strzałem po ziemi z około 20 metrów pokonał bramkarza gospodarzy. Niespełna kwadrans później Iglopol przeprowadził akcję prawą stroną, po której Tarała wpisał się po raz drugi na listę strzelców, finalizując próbę kolegów z zespołu. W 39 minucie przyjezdni wykonywali rzut rożny. Piłka przeleciała nad obrońcami, a zamykający akcję Marcin Stefanik głową posłał ją do siatki. Takiego obrotu sprawy nikt się nie spodziewał. W 59 minucie w końcu do bramki trafili gospodarze. Znakomitym dośrodkowaniem z prawej strony popisał się wprowadzony po przerwie Marcio, a głową do bramki piłkę skierował Krystian Kalemba. Ciekawie zrobiło się, gdy w 67 minucie bramkarz Iglopolu Maksymilian Lis sfaulował w polu karnym szarżującego Dżabę Pakadze, a Gruzin kilka chwil później zdobył gola kontaktowego z rzutu karnego.
Zdawało się, że Kosmos może jeszcze odwrócić losy tego spotkania. Tymczasem trener Dębiczan dokonał potrójnej zmiany, a zaraz potem w 71 minucie Filip Leśniak, stojąc niemal przy linii bocznej, posłał piłkę na bramkę rywala, czym kompletnie zaskoczył bramkarza i nie zdążył on ze skuteczną interwencją. W 85 minucie z kolei za faul na wychodzącym na czystą pozycję graczu Iglopolu z boiska wyleciał Łukasz Piotrowski, a Artur Biały pewnie wykonał rzut karny, ustalając wynik spotkania. Kosmos Nowotaniec, Iglopol Dębica 2-5. Z Nowotańca przenosimy się do Krosna, gdzie Karpaty w niezwykle ciekawie zapowiadającym się meczu podejmowali ekoball Stal Sanok. Licznie zgromadzeni kibice nie powinni czuć się zawiedzieni, bo w meczu działo się sporo. Kluczowe momenty miały miejsce w drugiej połowie. W 67 minucie po rzucie wolnym dla Karpat w polu karnym gości zakotłowało się. Piłka odbiła się kilka razy, aż trafiła do Szymona Dziadosza, a powracający do macierzystego klubu napastnik w najlepszy z możliwych sposobów przywitał się z krośnieńską publicznością. Swoje okazje na gole miała też ekipa z Sanoka. W końcu w 83 minucie po rzucie rożnym wykonywanym przez Macieja Maślanego główkował Łukasz Tabisz, piłkę odbił bramkarz Karpat, ale wprost pod nogi Miłosza Gierczaka, który wyrównał stan meczu. Karpaty Krosno, ekoball Stal Sanok 1-1. Niespełna 30 km na północ Wisłok Wiśniowa podejmował Czarnych Jasło. Mecz ten transmitowany był na żywo na kanale Podkarpackiego Związku Piłki Nożnej i tu było co oglądać. W 7 minucie lewą stroną boiska popędził z piłką Arkadiusz Gil, po czym dośrodkował do nadbiegającego Wiktora Majewskiego, który trochę na raty, ale w końcu dał prowadzenie swojej drużynie. W 46 minucie piłkę w pole karne Czarnych dośrodkował Jakub Krok, wypiąstkował ją, później próbował bramkarz Jaślan, ale piłka po jego rękach wpadła do bramki. Kwadrans później Krok ponownie wrzucał piłkę w pole karne rywali, strącił ją Bartosz Szymański, a w zamieszaniu najlepiej odnalazł się Wiktor Majewski, który po raz drugi w tym meczu wpisał się na listę strzelców. Kilkudziesięciu kibiców z Jasła, którzy przyjechali na mecz, chwilę radości mieli w 81 minucie. Mateusz Szot wrzucił piłkę w pole karne Wisłoka, a zamykający akcję Tomasz Tragarz skierował ją do bramki. Jak się okazało, było to jedynie honorowe trafienie dla Czarnych. Wisłok Wiśniowa, Czarni Jasło 3-1. A co u drużyn, które są mocno zagrożone spadkiem do klasy okręgowej? W Pilźnie Legion podejmował sąsiada z tabeli Orła Przeworsk. Oba zespoły pod wodzą nowych trenerów. Gdy wydawało się, że na przerwę drużyny zajdą przy bezbramkowym remisie, w ostatnich sekundach pierwszej połowy znakomitym strzałem z rzutu wolnego popisał się nowy nabytek Legionu Nikita Nazarenko.
Po zmianie stron goście szukali okazji, by odrobić straty, ale zamiast tego w 65. minucie nadziali się na kontrę. Prawą stroną przeprowadził ją szybki Dominik Kędzior, odegrał do Miłosza Chmury, który w sytuacji sam na sam nie dał szans bramkarzowi Orła. Legion Pilzno, Orzeł Przeworsk 2-0. Wielu zastanawiało się, jak wiosną poradzi sobie Głogovia, która po rewolucji w składzie podejmowała Strug Tyczyn. Po wysokiej porażce u siebie Strug pałał żądzą rewanżu, ale biednemu wiatr w oczy. W 9. minucie jeden z graczy Głogovii został sfaulowany, wychodząc na dogodną pozycję, co skończyło się czerwoną kartką dla stopera Tyczynian Konrada Zabawy. Mimo osłabienia goście starali się podjąć walkę, ale w 26. minucie przepięknym strzałem z rzutu wolnego z około 20 metrów popisał się Jakub Siara i goście objęli prowadzenie. W 39. minucie po akcji prawą stroną na 2-0 podwyższył w sytuacji sam na sam Jakub Lorenz, który tego dnia był wyjątkowo trudny do upilnowania dla graczy z Tyczyna. Strug mógł nieco odkuć się przed przerwą. W polu karnym Głogovii faulowany był Karol Cholewa, jednak zarówno strzał z rzutu karnego, jak i dobitkę w wykonaniu Kamila Aaba obronił Paweł Palko. Jakby tego było mało, w końcówce pierwszej połowy z boiska za faul przed polem karnym wyleciał bramkarz Strugu Kamil Kowal. Grający w dziewiątkę goście w drugiej połowie zagrażali Głogovii. W 60. minucie w pole karne miejscowych szarżował Wojciech Losowicz, którego sfaulował jeden z obrońców. Sędzia podyktował karnego, a bezbłędnym strzałem z jedenastki popisał się Mateusz Rejowski. Potem wynik meczu nie uległ już zmianie. Głogovia Głogów Małopolski, Strug Tyczyn 2-1. Mająca tyle samo punktów co Strug drużyna rezerw Stali Mielec gościła w Boguchwale, gdzie faworytem meczu na pewno nie była. W 22 minucie w pole karne gości wpadł Marcin Krajewski i po krótkim mocowaniu się z obrońcą padł na murawę. Sędzia zdecydował się podyktować karnego, którego na gola zamienił Lucjan Frydrych. W 38 minucie długą piłkę na połowę przeciwnika otrzymał Mateusz Bieniek, wykorzystał fakt, że obrońcy zostawili mu sporo miejsca, ustawił się. Pięknym strzałem z około 20 metrów umieścił piłkę w bramce. Izolator Boguchwała Stal 2 Mielec 2-0. Do ciekawego starcia doszło w Łańcucie. Na stadionie, gdzie powstaje nowa piękna trybuna, miejscowa Stal, która zanotowała bardzo dobrą końcówkę w rundzie jesiennej, podejmowała wicelidera z Jarosławia. W 10. minucie kibicom gospodarzy przypomniał się Wojciech Rejman. Gracz, który w poprzednim sezonie stanowił o sile Stali, tym razem zagrał po drugiej stronie barykady i po dośrodkowaniu z prawej strony Wołodymira Zastawnego strzałem głową otworzył wynik spotkania. Obie drużyny mogły pokusić się o gola, ale następny padł dopiero po godzinie. W 71. minucie Cezary Szpindor spóźnił się z interwencją, sfaulował Piotra Pindaka, a z rzutu karnego drugiego gola w tym meczu zdobył najlepszy piłkarz 2024 roku w czwartej lidze Wojciech Rejman.
Stal Łańcut JKS Jarosław 2-0. Jako ostatni w niedzielę z boiska schodzili piłkarze Sokoła Sieniawa i Sokoła Kamień. Gospodarze przez większość spotkania naciskali rywala, ale bezskutecznie. W końcu w 74 minucie Krystian Halejcio dośrodkował z rzutu rożnego, piłkę zgrał Damian Skała, a decydujący cios zadał Radosław Noga. 6 minut później po kolejnym kornerze na bramkę przyjezdnych uderzał Stankiewicz, a odbitą przez bramkarza piłkę do bramki dobił Szymon Maćkowiak. Sokół Sieniawa, Sokół Kamień 2-0. Pewne punkty zgarnął duet liderów z Kolbuszowej Dolnej i Jarosławia. Za niespodziankę można uznać wysoką porażkę Kosmosu Nowotaniec na swoim terenie. Taki wynik sprawia, że Iglopol może okazać się czarnym koniem rundy wiosennej. Zaskoczyła również Głogovia, której zimą groziło wycofanie się z rozgrywek. Zebrany na prędce skład pokonał Strug Tyczyn, którego w pierwszej kolejce po zimie prześladował niemały pech. Najwięcej kibiców oglądało mecz Karpat Krosno z Ekobalem Stalą Sanok. I choć do rekordowego pod względem frekwencji meczu z Czarnymi Jasło trochę brakowało, to wynik ponad 1500 kibiców budzi szacunek. Na czele tabeli bez zmian prowadzi Sokół Kolbuszowa Dolna przed JKS-em, ale po wygranej w Nowotańcu na podium wskoczył Iglopol Dębica. Swojego dorobku nie poprawiła z kolei trójka outsiderów, która będzie mieć duże kłopoty, by nadrobić straty. W następnej kolejce czekają nas kolejne ciekawe starcia. Między innymi Iglopol Dębica podejmie Karpaty Krosno, Wisłok Wiśniowa po wygranej z Czarnymi Jasło sprawdzi formę JKS-u Jarosław, a w derbach powiatu rzeszowskiego Strug Tyczyn podejmie Izolatora Boguchwała. Dziękujemy wszystkim za obejrzenie naszego magazynu CzwartoLiGolazo i słyszymy się już za tydzień.